Dlaczego, Przemo, siedzisz w kurtce? Co się dzieje?
Ładna jest.
Czyli po prostu chciałeś się pochwalić.
Nie, trochę mi zimno.
Woda sodowa ci uderzyła do głowy i wiesz, jesteś youtuberem już teraz i piszą ludzie maile.
Właśnie. Ja się zawsze zastanawiam, skąd się wzięło to powiedzenie.
To jest dobre pytanie. Możecie wpisać w komentarzu, jeśli wiecie, skąd się wzięło to powiedzenie, że komuś woda sodowa. No nie, że ci się kręci w głowie?
Tak. Od kiedykolwiek ci się kręciło od wody?
Co to jest woda sodowa?
No to jest taka, wiesz, no to taka możesz mieć w takim tym i naciskasz, leci. Nie jadłem jeszcze śniadania, dlatego jest mi zimno. Nie mam z czego robić energii.
Tak? Nie jadłeś śniadanie?
No, nie miałem czasu dzisiaj.
O ludzie, widzicie?
Widzicie? Mhm.
Jak się poświęcamy?
No.
I nie tylko w ten sposób się poświęcamy. Dzisiaj mówimy o grze Festiwal Lampionów. Jest to gra, w której puszczamy lampiony na wodzie i one mają być jak najładniej ułożone. Wydane przez Games Factory Publishing, edycja Family i polecane przez Mensa. Więc to puszczamy lampiony. To nie są takie lampiony, co się je puszcza w niebo, tylko na wodzie. W Poznaniu na noc Kupały puszcza się lampiony w niebo. Na moim weselu też puszczaliśmy lampiony w niebo. Ciekawostka z mojego wesela. No i stanęliśmy, puściliśmy lampiony na końcu, było romantycznie i tak ktoś później zapytał, a gdzie one lecą? I one leciały do lasu. A więc gramy dzisiaj w romantyczną grę dla 2 do 4 graczy, w której wystawiamy lampiony. Spójrzcie, jak to wygląda. Mamy kafelek startowy. Pewną ilość kafelków odkładamy i pewne karty odkładamy w zależności od liczby graczy. No i mamy karty lampionów i karty misji, karty statków. Każdy z nas dostał już jeden lampion, mamy 3 w ręku kafelki i zaczynamy. No i to jest prosta gra. Wybieram jeden kafelek z ręki i mogę go dołączyć jakkolwiek chcę do tego, co się dzieje. Nie muszą pasować boki, ale dobrze jak pasują. I teraz tak. Po dołożeniu kafelka dostaję jedną kartę za wszystkie pasujące boki, więc dostaję biały lampion. Dodatkowo tu jest łódka i pasuje bok, więc biorę łódkę. I teraz wszyscy gracze w grze dostają ten kolor lampionu, jaki jest skierowany w ich stronę. Więc zawsze trzeba usiąść tak, że są kierunki w stronę graczy. Powiedzmy, że to jest mój kierunek, dostaję zieloną kartę i to jest kierunek Przemka, zieloną kartę również dostaję. Gdybyśmy grali w czterech, to ktoś tam dostaje pomarańczową, ktoś tam białą.
Mhm. Mhm.
I tyle. Dobieram trzeci kafelek i jest ruch Przemka.
No i ja sobie tutaj, albo nawet tutaj dokładam zielonego.
To bierzesz zielonego, dwa statki aż, bo i tu jest, i tu jest łódka, przepraszam, i jeszcze jednego zielonego, a ja biorę niebieskiego.
Mhm. Mhm.
I tak to wygląda. I teraz przed ruchem, zanim dołożę kafelek, mogę dwa statki odrzucić, żeby wymienić jedną kartę na inną, a potem mogę odrzucić karty, żeby zdobyć jakieś punkty z misji. Na przykład Przemo ma tak, jedną czarną, trzy zielone.
Mhm.
Ja mam cztery różne i mamy misje, które wymagają od nas czterech takich samych, trzy pary i siedem różnych.
Mhm.
No więc mój ruch, wykładam kafelek, powiedzmy, że O, no dobra, to ja sobie położę kafelek tutaj. Dostaję fioletowy, łódkę, pomarańczowy i ty też bierzesz pomarańczowy.
Mhm. No dobrze, no to ja w takim razie wymieniam te dwa.
To.
I czarny wymieniam na zielony.
Tak, na zielony.
Oddaję 4 czarne, biorę 8 punktów.
Mhm. Tak, 4 nawet zielone. Bierzesz 8 punktów i teraz spójrz, że te punkty są malejące, więc trochę się ścigamy, kto szybciej zrobi jakie misje.
Zielone nawet. Mhm.
I wykładasz kafelek oczywiście.
I tak. Tak. No to wykładam kafelek taki.
Ok, przesuńmy to troszeczkę nasz obszar gry. Czyli co bierzesz? Bierzesz fioletowy, łódkę i pomarańczowy. Mhm, no to ja biorę biały. No i też mógłbym zapłacić teraz dwa statki, wymienić biały na czarny. Odrzucam 7 różnych, dostaję 10 punktów i w tym wypadku wygrałem. No nie. Gramy, aż się skończą kafelki wszystkie. Na końcu jest jeszcze jedna runda, gdzie możemy wymienić karty na karty punktów. Jak się skończą, to są punkty za 4, w sensie karty za 4 punkty i tyle.
Mhm. Mhm.
Prosta gra, kto ma na końcu najwięcej punktów, wygrywa.
Mhm.
Jak Ci się podoba, Przemo, Festiwal Lampionów?
Tak średnio.
Ok? Dlaczego?
Średnio mi się podoba. Sam temat jest jakby tutaj bardzo mało odczuwalny. To mogło być cokolwiek.
Tak, to jest, nie ma się co oszukiwać, to jest bardziej gra logiczna niż cokolwiek innego.
Tak. Dokładnie tak. I nawet trochę ja nie jestem chyba jakoś fanem jakiejś takiej azjatyckiej rzeczy, jakieś tutaj smoki, kwiatki, a bardziej jestem tutaj słowiańskie rzeczy, drewno, kamień, siekierki.
Słowiańskie rzeczy, okej, okej.
Więc jakby no, temat jest jakby tam trochę ważny, ale no i ta gra po prostu ona nie ma w sobie nic takiego dla mnie szałowego, żebym chciał w to zagrać.
Mhm.
Ona jakby, ja nie jestem napięty i wow, jak fajnie i zdobywamy i robimy rzeczy, tylko to jest bardziej takie dokładanie kafelków, ty mi coś dajesz, ja tobie coś daję, a ostatecznie to się sprowadza do tego, że pod koniec gry mamy prawie że identyczną ilość tych kafelków z punktami, różnica jest jeden albo dwóch, więc tutaj nie zrobimy szału.
Mhm. Mhm. Tak.
Ja cię nie wiem, nie zrobię czegoś, czego ty się nie spodziewasz.
Mhm.
No po prostu kładziemy kafelki.
Różnica w tej grze między moim a twoim wynikiem sprowadza się do dwóch rzeczy, małych. Pierwsza jest taka, jak często trafię na układ, że jestem w stanie kilka ścianek przypasować, to jest pierwsze, niestety losowe.
Mhm, tak. Mhm.
I druga rzecz, trochę ciekawsza, jak często doprowadzę do sytuacji, w której dokładam kafelek i przeciwnik nic nie dostaje, bo tego koloru kart już nie ma w zestawie.
Ja nic nie dostaję.
Powiedzmy, że dokładam w taki sposób i jest ostatnia niebieska karta, to ja ją pierwszy biorę i już przeciwnik nie bierze tej niebieskiej karty.
Mhm.
I to też, to się czasem dzieje, nie za często, ale to są dwie małe rzeczy, które rozróżniają nasze wyniki, a większość po prostu dobieramy wuchtę kart, wymieniamy te karty na punkty i tyle.
No. No. Mhm. Tak. Mhm. No.
I coś, co mnie wkurza w tej grze, szczerze mówiąc, to są statki.
Statki mnie wkurzają, nie dlatego, że są, albo dlatego, że możemy je dobrać, bo to nie jest problem, ale one mnie denerwują, dlatego, że one trochę psują dodatkowo tą grę, ponieważ no, jeszcze mniej ma znaczenie, co dobieram.
Mhm.
Bo naprawdę tych statków w ciągu gry się tak dobierze 4 do 6, nawet spokojnie z 8 statków zbierzesz w ciągu gry, więc sobie naprawdę wiele razy wymienisz coś na brakujący kolor.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie? Więc jak widzę, że ktoś czegoś nie ma, ale ma statki, to on i tak dobierze, co będzie chciał.
Więc to ostatecznie jest lekki stresik na poziomie, kto pierwszy weźmie tą kartę, no ale to w Chińczyku jest lekki stresik, kto dojdzie do końca, no.
No tak. Oczywiście Chińczyk jest gorszy od tego.
Oczywiście, tak, to jest oczywiste, tak, tak.
<laughs> Spokojnie. Ale też azjatycki klimat. I też ci się nie podoba ten klimat.
Ty, w sumie? No, podprogowo.
A tak? Nie myślałeś o tym?
Nie.
Więc Festiwal Lampionów. Lekka gra rodzinna, bez większego szału, moim zdaniem.
Tak.
Bez niczego, co by mnie tutaj przyciągało do tego, żeby to jeszcze w to wygrać.
Mhm.
Jakieś głębi, jakieś ciekawostki, czegoś fajnego.
Mhm. Mhm.
Okej, w skali od 1 do 5. Słaba, średnia, dobra, bardzo dobra, świetna. Jak oceniasz Festiwal Lampionów?
2.
2, jako średnią grę.
Mhm.
Absolutnie się zgadzam. Jakoś mocno się zgadzam ostatnio, ale absolutnie się zgadzam.
O.
To jest po prostu średnia gra. To nie jest słaba, spokojnie, można pograć, ale bez przesady.
Mhm. No. Bez szału. To prawda. Pudełko już naprawdę trzeba wymienić, nie?
Pudełko pełne pomysłów, czyli wasz pomysł na zakończenie odcinka. Ale ku zachęcie powiem, że Games Factory Publishing ma w planach, a może już niedługo ujrzy światło dzienne, kilka ich fajnych gier.
Autor zwierzę.
Zwierzę, ok?
Łukasz jest modelem i pozuje do sesji.
Ok, czyli ty jesteś fotografem.
No, nawet jesteśmy w studio.
O, okej.
Tutaj mam, prawda...
Profesjonalny? Okej.
Łukasz tutaj, Łukasz tu.
Tak?
Łukasz z lewej.
Mhm.
Łukasz uśmiech. Łukasz sexy. Bardziej sexy. Nie aż tak sexy. Mniej, okej. Łukasz tu, tam, piru, firu, fum, a, o, i, u, a, i, o, e, o.
<laughs> Ale się szybko zetnęło w piru, piru.
No.
Łukasz?
In the street, dancing cups in the heat, Fred Astaire, Charlie Chaplin, feeding up and smoothing Redman, Batman took a holiday, Spider-Man from falling sky, Chaos rules the one way.